Dziś pokażę, jaki żem pociąg sobie stworzył, wymyślił. Chciałem mieć pociąg pożarniczy do walki w tunelach. Pociąg pożarniczy Drager. Tutaj widzimy kontener techniczny. Tu w przybliżeniu ma wejście tutaj na... Tutaj strażacy wchodzą do sprzętu, to są pociągi pożarnicze, głównie w takiej Szwajcarii, bo tam dużo tuneli jest. Są w Niemczech takie pociągi, też w Austrii. Gaśnicze, nawet widzimy pożar lasu w pobliżu Czarnobyla. Też widzimy pociąg gaśniczy, ale tu mamy skład, ale pociąg to ciągnie to różne pociągi. Tu mamy też radzieckie składy, no ale ja sobie stworzyłem pociąg pożarniczy walki w tunelach. Ja akurat zrobiłem sobie kontener ten, bo ten kontener jest załogowy, czyli wejście tu jest z tyłu. No jak wymyśliłem, znaczy nie miałem żadnego szablonu, szkicu, to wszystko robiłem patrząc na te zdjęcia. Tylko czekałem na kalkomanię od Igora, dzięki Igor. Dobrze mówiłem? To tak. Czekałem, aż Igor mi da kalkomanię. Dzięki kalkomania doszła. No niestety ja nie robiłem sobie tutaj szwajcarskich barw, tylko niemieckie. A kontener załogowy to jest w środku coś takiego, sobie podrukowałem. Czyli wejście jest z końcówki, tu widzimy ławki i sprzęt osobisty ochrony przeciwpożarowej, aparaty powietrzne, hełmy. Zrobiłem właśnie kontener, tak jak mówiłem, załogowy, czyli taki. Tylko że ja nie miałem czarnej farby, nie chciałem kupować, to wszystko malowałem podwozia i dach na żółto. No i robiłem taką cysternę gaśniczą, ale w pośrodku u mnie jeździ Ludmiła, bo z napędem, bo mi się te lokomotywy Ludmiły podobają i właśnie dlatego sobie zrobiłem, że to Ludmiła mi prowadzi, ten z napędem jest. Zobaczycie, jak to wygląda. Tak to wygląda. Kogut miga, to mamy baterię paluszki. To jest od lampy choinkowych. Tu malowałem na żółto, wkleiłem na klej na gorąco. Tylko ta jedna żarówka mi nie mruga, bo jakżem ją przyklejał, to ona mi wyskoczyła z tej dziurki, no chciałem ją pchnąć śrubokrętem i mi się te blaszki złączyły, do zwarcia doszło, się spaliła, no ale już kabinę przykleiłem, to nie. A innej żarówki tak nie mam, to tak sobie zostawię.
Widzimy Ludmiłka. Tutaj widzimy właśnie to wejście, działko, karabinek na wodę. Tutaj też widzimy marsz oświetleniowy, armatki wodne. Jak w tunel wjeżdża pociąg, no to gasi, strażacy nie muszą wychodzić. Widzimy Ludmiłę. Jest z napędem. Numer operacyjny, każdy ma swój. I tutaj jest jednostka gaśnicza, cysterna. Tutaj widzimy armatka wodna, autopompa, skrytka na węże. Tu widzimy odsuwane drzwiczki. I tu przód ma tak zrobiony. Tutaj mamy kurtyny wodne, że najaśnica, że jak pociąg wjeżdża w tunel, te kurtyny wodne odpala i robi sobie ścianę wodną. W ten sposób się zalewa i w tunel wjeżdża i może gasić. I teraz wjedziemy w tunel, bo jest pożar w tunelu. I gasimy tunel. Także może wjechać. Widzimy, jak światła świecą. Także maszynista siedzi albo tutaj, albo w tamtej jednostce załogowej. However, straż pożarna do walki w pożarach w tunelach, ale też może pomagać gasić na przykład kamienice czy lasy z działek. Tutaj ma jeszcze skrytkę na węże, można węże pozapijać, porozwijać. I gasimy. Mam Nie miałem oryginalnych kabin, to są kabiny po budzie Mechano, co silnik z podwoziem dałem do kartonowego modela. Kabina mi została, się sprzedała. Wiadomo, że to jest fikcja, ale nie szkodzi, ta fikcja mi się podoba. Jak to jeden z was mnie nazwał, królem fikcji jestem, a król fajnie brzmi. A to zobowiązuje. Jednostka marzenie, nie jednego strażaka. Także wjeżdża w tunel i ma też tutaj działka, nie? Albo gasi tędy, tu są, wiadomo, że w oryginale są rury doprowadzone do w prawdziwych takich składach do cysterny i gasi wodę, gaszą albo ten przód, albo tamten przód. No, lokomotywa nie ma przodu i tyłu, tylko przód jest tam, gdzie jedzie, nie? Także robiłem to, nie miałem żadnych szablonów, żadnych szkiców, rysunków, nic, tylko wszystko z pamięci, z głowy, patrząc na zdjęcia, tylko na zdjęcia patrzyłem. Także Igor, dzięki Ci za kalkomanię. Jest gra gitara. Także reszta to jest mój pomysł. I teraz się fajnie prezentuje. Jednostka do walki w pożarach w tunelach.